Zamiast błagać o drugą szansę, zrób te 10 rzeczy, które sprawią, że twoja była żona zacznie za tobą biegać. Pierwsza rzecz to zrozumienie emocjonalnej potrzeby przestrzeni i czasu. Po zakończeniu związku emocjonalny ból może być przytłaczający, co powoduje, że często wpadamy w pułapkę desperackich działań, próbując za wszelką cenę odzyskać partnerkę. Jednak jednym z najważniejszych elementów w procesie odzyskiwania uczuć byłej żony jest zrozumienie, że po zakończeniu relacji partnerka może potrzebować przestrzeni i czasu, by przetrawić swoje uczucia i pomyśleć o przyszłości. Często w takich sytuacjach nie mamy świadomości, jak bardzo nasz kontakt może wpływać na tę osobę. Im bardziej stajemy się natarczywi, wysyłając wiadomości, dzwoniąc czy wyrażając swoje uczucia w nadziei na zmianę, tym bardziej odsuwamy się od celu. Powinniśmy zatem pozwolić partnerce przejść przez ten okres bez presji i oczekiwań. Jeśli po rozstaniu z kobietą zaczynasz pisać jej codziennie, pytając, co się z nią dzieje, czy zmieniła zdanie, tylko pogłębiasz jej uczucie oddalenia. Zamiast tego lepszym podejściem będzie dać jej przestrzeń, ograniczając kontakt na jakiś czas. Dzięki temu partnerka zacznie zauważać brak ciebie w jej życiu i zastanowi się, co naprawdę czuła w waszym związku. Druga rzecz to praca nad sobą. Praca nad sobą jest kluczowym elementem procesu odzyskiwania byłej, o którym nie można zapominać. Gdy zostajemy porzuceni, często przeżywamy intensywny ból, który powoduje, że koncentrujemy się tylko na próbach odzyskania partnerki, zapominając o rozwoju osobistym. Podjęcie działań mających na celu poprawę siebie i swojej sytuacji życiowej będzie miało długoterminowy wpływ na twoje życie. Kiedy ona zobaczy, że jesteś osobą, która się rozwija, staje się bardziej atrakcyjna i pewna siebie, może zacząć na ciebie patrzeć zupełnie inaczej. Załóżmy, że od razu od rozstania straciłeś wiele energii, w wyniku czego zaniedbałeś swoją kondycję, na przykład fizyczną. To dobra okazja, by zapisać się na siłownię, zacząć regularnie ćwiczyć, poprawić swoje zdrowie. Jeśli twoja była żona zauważy, że pracujesz nad sobą, będzie to dla niej sygnał, że jesteś osobą zmieniającą się na lepsze. Oczywiście to nie dotyczy tylko aspektów fizycznych, ale również warto pracować tutaj nad pełną gamą umiejętności związkowych, które podniosą twoją atrakcyjność w szeroko rozumianym aspekcie. Trzecia rzecz to przekształcenie negatywnych wspomnień w pozytywne. Często w trakcie rozstania ludzie skupiają się na negatywnych aspektach relacji, na tym, co poszło nie tak. Jednak prawda jest taka, że mózg ludzki ma tendencję do fiksowania się na emocjach negatywnych, co sprawia, że często zapominamy o tym, co było dobre. W procesie odzyskiwania partnerki warto zacząć zmieniać swoje nastawienie i zacząć przypominać sobie pozytywne momenty. Zmienianie narracji, w której przeszłość relacji jest wyłącznie negatywna, na bardziej zrównoważoną, z uwzględnieniem dobrych wspomnień, pomoże Ci w budowaniu pozytywnego obrazu siebie i swojego życia. Kiedy będziesz rozmawiać z kobietą i nie będziesz pokazywał tylko bólów i żali, pokażesz, że pogodziłeś się z rozstaniem i automatycznie staniesz się dla niej większym wyzwaniem. Czwarta rzecz to umiejętne pokazanie, że się zmieniasz na lepsze. Oczywiście jeśli próbujesz odzyskać kobietę, najpierw musisz pokazać, że naprawdę się zmieniłeś. Zmiana, na którą się decydujesz, nie powinna być tylko chwilowym wysiłkiem, a musi być trwałą transformacją. Partnerka musi stracić przekonanie o tym, że jak wrócicie do siebie, to nie wrócą te stare, nieprzyjemne sytuacje, które jej się w waszym związku nie podobały. Ona też musi uwierzyć w pełni twoją zmianę, ponieważ tylko wtedy podejmie decyzję o powrocie.
Żeby tak się stało, ona nie może wiedzieć, że twoja zmiana jest tylko dla niej, ponieważ w przeciwnym wypadku twoja zmiana będzie kompletnie niewiarygodna. Ona będzie wiedziała, że robisz to tylko po to, żeby do niej wrócić. Piąta rzecz to zrobienie wszystkiego, by pokazać tą swoją zmianę, nawet kiedy nie masz na bieżąco z nią kontaktu. Często może się wydawać, że jak nie masz kontaktu bieżącego ze swoją byłą partnerką, to trudno będzie pokazać zmianę. To absolutna nieprawda. Po pierwsze, tą zmianę najbardziej widać wtedy, kiedy już stałeś się wyzwaniem i partnerka jest ciekawa tego, co u ciebie słychać. Wtedy naturalnie dochodzi do kontaktu i w tym momencie możesz zacząć w pośredni, delikatny sposób pokazywać swoją zmianę. Kolejna rzecz to jest to, że możesz wykorzystać social media i tam pokazywać siebie z atrakcyjnej strony, publikując zdjęcia z różnych ciekawych aktywności, pokazując, że się rozwijasz, zdobywasz wiedzę w tematach, które w związku były problemem. Szósta rzecz to pamiętanie o tym, żeby nie zmieniać na siłę jej zdania. Próby zmiany zdania są największym błędem, który można popełnić. Często zdarza się, że ludzie wchodzą w rozmowy pełne argumentów, prób wyjaśniania, przekonywań i wtedy partnerka tylko jeszcze bardziej się oddala. Kiedy ktoś podjął decyzję o zakończeniu związku, nie można jej zmienić od tak. Do tej decyzji doprowadziły ją konkretne emocje, a więc do zmiany decyzji również muszą ją doprowadzić konkretne emocje, które tylko ty możesz wywołać. Warto pamiętać, że cały ten proces wymaga cierpliwości i nie ma tutaj miejsca na pośpiech. Siódma rzecz to zaczęcie budowania zdrowej dynamiki tej relacji. Jeśli podczas waszego związku byłeś tą osobą, która bardziej zabiegała o uwagę i o aprobatę partnerki, to teraz staraj się podejść do komunikacji z nową postawą. Zamiast być zależnym, zacznij wyrażać swoje potrzeby i oczekiwania, jednocześnie szanując granice drugiej osoby i nie naciskając ją w momencie, w którym ona okazuje ci brak zainteresowania. Zamiast proponować spotkania na siłę i próbować naprawić wszystko od razu, warto powoli odbudowywać tą relację w myśl zasady dwa kroki do przodu, jeden do tyłu, gdzie cały czas obserwujesz reakcję byłej partnerki na twoje inicjatywy. Takie zachowanie z jej emocjonalnego punktu widzenia jest bezpieczne dla niej, ponieważ nie naciskasz na nią. Ona ma jakby poczucie kontroli nad całą sytuacją, w związku z czym może być bardziej swobodna w relacji z tobą i dalej się posuwać. Zwłaszcza na pierwszych spotkaniach po rozstaniu nie poruszaj tematu uczuć, waszego związku, tylko raczej skup się na neutralnych tematach, które mogą zbudować fajną atmosferę między wami. Ósma rzecz to pokazanie, że masz ciekawe, aktywne życie. Zamiast siedzieć w domu i czekać albo rozpaczać, warto zacząć angażować się w aktywności, którą przyciągną do twojego życia nowych ludzi. To pokaże twojej partnerce, że nie przejmujesz się rozstaniem, tylko idziesz dalej i cieszysz się życiem. Kiedy zaczniesz pokazywać na przykład właśnie w social media, że wychodzisz na różne wydarzenia, koncerty, chodzisz na siłownię, poznajesz nowych ludzi, to w jej głowie mogą zacząć pojawiać się takie myśli: ej, co jest? On zapomniał już o mnie? Zamiast czekać na jej ruch, zaangażuj się w nowe aktywności. Regularne spotkania z nowymi ludźmi sprawią, że twoje życie staje się pełniejsze, ty staniesz się szczęśliwszy i tym samym nowi ludzie i twoja partnerka sama będzie chciała przebywać w twoim otoczeniu. Dziewiąta rzecz to zrozumienie jej perspektywy. Może zdarzyć się tak, że twoja była mówiła ci, że przyczyny rozstania są takie, a tak naprawdę były zupełnie inne. Chodzi o to, że wiele rzeczy, które ci powiedziała przy rozstaniu, mogą okazać się zwykłą racjonalizacją, to znaczy są tylko uargumentowaniem jej decyzji o rozstaniu, które niekoniecznie muszą być prawdziwe. To, na co najbardziej należy zwrócić uwagę, to te rzeczy, które mówiła ci jeszcze w trakcie trwania związku i o których ty sam wiesz, że trzeba byłoby je poprawić. Natomiast to, na czym najbardziej trzeba się skupić, to jest odbudowanie uczuć między wami. A to można zrobić tylko poprzez stawanie się wyzwaniem. Stawanie się wyzwaniem, czyli moment, w którym dajesz do zrozumienia swojej partnerce, że ty akceptujesz rozstanie, dziękujesz za wasz związek i nie zamierzasz wracać. Zrozum, twoja kobieta w momencie, w którym ty chcesz do niej wrócić i ona jest o tym przekonana, jest w doskonałej pozycji. Zdaje sobie sprawę z tego, że wystarczy, że kiwnie palcem, zmieni swoją decyzję i wy będziecie mogli być znowu razem. Natomiast to powoduje, że ona nie ma takiego pełnego poczucia straty, jakie mogłaby mieć, a które motywowało ją by do tego, żeby jeszcze się starać o wasz związek. Ty natomiast to poczucie straty masz takie pełne, ponieważ zdajesz sobie sprawę z tego, że to ona musi zmienić swoją decyzję, żeby między wami coś jeszcze mogło się wydarzyć. To też sprawia, że masz motywację do działania i naprawy waszego związku. Natomiast dopóki taki stan rzeczy jest, że ty czujesz stratę, a ona nie za bardzo, to nic nie ma prawa między wami się wydarzyć. To, co musimy zrobić, to odwrócić tę rolę, abyś teraz to ty stał się również osobą decyzyjną i by partnerka zrozumiała, że to, czy wy będziecie jeszcze razem, czy nie, będzie w przyszłości zależało również od twojej decyzji. W momencie, w którym to zrobisz, to od razu ona poczuje większą stratę, a tym samym zacznie się pojawiać u niej większe zainteresowanie. Ona poczuje, że wskutek swojej decyzji naprawdę ciebie traci i traci również kontrolę nad całą sytuacją. Jednak pamiętaj, że takie bycie wyzwaniem to nie jest jednorazowy akt. Trzeba to robić przez cały proces odzyskiwania jej uczuć, ponieważ przez cały proces trzeba podtrzymywać jej motywację do działania. Zanim przedstawię Ci ostatni punkt, ważna kwestia. Jeśli realnie chcesz odzyskać swoją partnerkę, to koniecznie zapoznaj się z filmem o strategii, który podlinkowałem w opisie. Dziesiąta rzecz to po prostu bycie cierpliwym. Wiele rzeczy tutaj może wydarzyć się samoistnie, jeśli tylko nie będziesz popełniał błędów. W momencie, w którym partnerka jest najbardziej do ciebie negatywnie nastawiona, to czas zdecydowanie działa na twoją korzyść. Na samym początku oczywiście najbardziej ona pamięta te negatywne aspekty waszej relacji, ponieważ umysł na początku najbardziej pamięta te nieprzyjemne emocje. Natomiast z czasem to się zmienia i w pamięci głównie zostają te pozytywne chwile. Ta cierpliwość więc będzie ważna zwłaszcza na początku, kiedy popełniłeś najwięcej błędów. Wtedy niestety trzeba się nastawić na to, że na początku będzie trzeba ten kontakt ograniczyć do minimum. I możesz przyjąć taką zasadę czas razy dwa. To znaczy, że jeżeli popełniałeś dużo błędów przez 2 tygodnie po rozstaniu, prosiłeś, błagałeś, pokazywałeś swoją desperację, to teraz jeszcze przez 2 tygodnie ogranicz ten kontakt. I później przyjdzie moment na aktywne stawanie się wyzwaniem i pokazywanie swojej zmiany. Na koniec jeszcze raz odsyłam Cię do filmu, który podlinkowałem w opisie o strategii ratowania związków. A teraz to wszystko. Do zobaczenia. Kamil Skwisz, Instytut Związków.pl.